Ja się nazywam Ewa Rokicka. Jesteśmy w hotelu Sheraton podczas naszych dwóch jednocześnie odbywających się kongresów. Kongres windykacyjny, gdzie tym razem przedstawiamy sekcję prewindykacja oraz outsourcing usług windykacyjnych oraz e, kongres e, H R, gdzie jednocześnie omawiamy kwestie rekrutacji, employer brandingu i programów onboardingowych oraz zarządzania talentami i rozwoju menadżerów w organizacji.
Nazywam się Bogumiła Witan, jestem dyrektorem rekrutacji i rozwoju U P C Polska. Dla mnie Państwa spotkania dają niezwykłą możliwość podzielenia się swoją wiedzą i doświadczeniem wśród praktyków H R. I co jest dodatkowo wyjątkowe w trakcie tych spotkań, atmosfera, doskonała komunikacja pomiędzy uczestnikami spotkań i również to, że przychodzą osoby zainteresowane daną tematyką.
Jestem tutaj prelegentką, mam ostatni wykład ostatniego dnia, jeżeli chodzi o zarządzanie talentami i programy rozwojowe B M S-u. Jeżeli m-, mogę porównać tą konferencję, no to zdecydowanym plusem jest to, że jest dwadzieścia kilka osób, jest możliwość zadawania pytań prelegentom i często prelegenci zostają też właśnie pomiędzy wykładami, więc można się dopytać, dzięki czemu jesteśmy w stanie wyciągnąć te konkrety, na których no, najbardziej nam zależy, tak? Bo spotykają się praktycy i to, co jest szczeg-, szczegółowe i konkretne, no to chcemy się dowiedzieć, tego zazwyczaj na slajdach już nie ma.